Marzenia to są rzeczy, które gdzieś dojrzewają wraz z tym, że człowiek interesuje się rzeczami, sportem, innymi kategoriami życia i na te spełnianie marzeń potrzebne są finanse. Moje stowarzyszenie organizuje wiele imprez takich u podstaw związanych z wychowaniem i szkoleniem dzieci i młodzieży, czyli oddziałujemy na te najmniejsze środowiska, na dzieci, na rodziców i pozytywnie utożsamiając się ze sportem i namawiając dzieci do uprawiania sportu w tej dobie całej komputeryzacji, myślę, że ten ruch jest bardzo istotny. Dlatego z tej perspektywy uważam, że spełniamy razem z spółką PGE bardzo ważną misję społeczną. Mamy plan, mamy określone marzenia, określone cele, które możemy spełniać dzięki wsparciu finansowemu i solidnemu partnerowi biznesowemu. Ja osobiście uważam, że to jest i partner biznesowy, i spełniamy razem marzenia młodych ludzi i mamy też taką misję społeczną. Cześć, z tej strony Artur Siódmiak, jestem byłym reprezentantem Polski w piłkę ręczną, jak również prezesem Stowarzyszenia Akademia Sportu mojego imienia.